Siema, siema, witam Was bardzo serdecznie, cudowni widzowie, w ostatnim vlogmasie. Ryczę. Ryczę. To jest niemożliwe, że to minęło tak szybko. Dobra, ja w ogóle muszę Was przeprosić za mój głos. Jest on straszny, bo mam strasznie zatkany nos, zatoki i mówię tak, wiecie, ciężko mi się mówi. Ale spokojnie, damy radę. I teraz tak, na początek oczywiście zapalimy sobie lampeczki. Dzisiaj specjalnie na ten vlogmas, bo zrobimy wszystkie tradycje vlogmasowe, tak? Wszystkie, które były dotychczas, czyli mamy tutaj czapeczkę, mamy lampeczki, mamy zaraz świeczuszki zapalimy. Zdobyłam zapalniczkę z powrotem, więc jest dobrze. Kurde. Czekajcie, czekajcie. Lampeczki tutaj też się świecą. Dobrze, świeczuszki. Mamy tutaj tak, pierwszą świeczuszkę, proszę bardzo, trzy knociki. I zobaczymy, czy wprawa mi nie zeszła, bo dawno nie zapalałam, bo na początku miałam tak, że słabo, później mi wprawa mega weszła i teraz, o, widzę, że jestem całkiem dobra w zapalaniu tych świeczek dalej. Kurde, a i w ogóle wywaliłam z tą przed chwilą Hankę, bo mi się tak panoszyła, słuchajcie, uniemożliwiała mi nagranie vlogmasa, bo ja tutaj sobie ustawiam wszystko, a ta mi siada, wszystko rozwala, mówię jej usiąść i gdzie indziej, a ona poszła sobie, dobrze i bardzo dobrze, bo już naprawdę, słuchajcie, masakra. Dobra, i teraz druga świeczuszka. U nas jest... O, no jednak chyba się nie nauczyłam. U nas, słuchajcie, jest 24 teraz, wiadomo. Wy zobaczycie dzień później tego vlogmasika. Jest w tym momencie godzina, no nie wiem, z 14, coś takiego. I rozmawialiśmy przy śniadaniu z rodziną naszą. Sorry, że to jest tak przekrzywione trochę, kurde, no nie wiem jak poradzić, jak zaradzić na to. Ale rozmawialiśmy z nimi, jak oni mieli normalnie kolację wigilijną. My siedzieliśmy przy śniadaniu i bardzo fajnie, wiecie co, powiem Wam szczerze, że jak na przykład, no wiecie, tam wujek na przykład pokazywał tak bardziej trochę dom i tak dalej, jak tam choinkę mają, tam mamy kwiatki, jak się mają i tak dalej, to aż po prostu, słuchajcie, mi się płakać chciało, bo to jest takie, że dobra, niby czasem taka wigilia, siedzenie przy stole to jest może i nuda, ale z drugiej strony to jest to, że to jest zawsze, co roku i to się kojarzy z takim ciepłem i patrzę w ten ekran laptopa i widzę to, a później patrzę przez okno i widzę palmy i słońce, niby fajnie, ale to jest zupełnie co innego, inna rzeczywistość i no, jak to oglądałam, to po prostu chciałam tam być bardzo. No ale my sobie spędzimy i tak Wigilię niedługo. Ja Wam pokażę, co mamy przygotowane. Wczoraj robiliśmy ciasteczka, tak rodzinnie. Nie mieliśmy co prawda takich foremek, więc wycinaliśmy samemu nożem, tam jakimiś śrubokrętami, ja nie wiem, co to w ogóle było. Te kształty, strasznie mnie boli głowa, nie mogę przez ten katar. Więc Wam pokażę, bo niektóre to jest taka beka i robiliśmy, że na przykład to samo. Taty kształty są najlepsze.
Oczywiście kawusia. Słuchajcie, musiałam odkupić od Żulowej. Rozumiecie to? Dlatego, że po prostu nie miałam, a stwierdziłam, że muszę zdobyć na ostatni vlogmas, bo kawusia to jest tradycja, a ta Arizonka to była podróba kawusi. Niestety nie jest ona świąteczna, zobaczcie. Ale jest ogólnie też ta ze Starbucksa, jest frappuccino wanilia. Cholera, że nie czuję smaku. W sensie trochę czuję słodkość przez katar. Jezu, tata mnie przez okno straszy. Podchodzi i mi robi jakieś... Co za dzicz, nie mogę. Kurwa, nie czuję smaku, masakra. Oczywiście dzisiaj zrobię sobie kolędowanie. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że naprawdę z tymi vlogmasami wiąże się taka historia. Nigdy nie robiłam vlogmasów, teraz zrobiłam. Wiem, że może one były dla niektórych gówniane, no może tak, ale ja stwierdziłam, że zrobię je tak na swój sposób. Nie, żeby były takie jak należy, jak każdy robi, tylko po prostu takie przyjemne, żeby mi się też właśnie fajnie kojarzyły, żeby to, że jak ja je kończę, to po prostu dla mnie to było smutne. Wiadomo, że było tak ciężko, bo ja mam jeszcze różnicę czasu, mam 9 godzin do tyłu, mam 9 godzin mniej na publikowanie tych vlogmasów i bywały takie momenty, że ja na przykład nie spałam całą noc, żeby o 5 wrzucić film rano, żeby na 6 był u Was, bo on mi się nie chciał przesłać, bo mieliśmy na przykład problemy z internetem, bo ta Tracy to ma słaby zasięg ogólnie trochę, gdzie mieszkamy. Albo wiecie, na siłkę łaziłam, przesyłałam te filmy, bo tam jest lepsze Wi-Fi. I już miałam takie właśnie momenty, że myślałam, że nie dodam, ale nie, na szczęście się udało. Cieszę się bardzo, bo byłabym też zła na siebie. A poza tym właśnie przede wszystkim chcę mieć z tego taką pamiątkę. Są też trochę takie inne święta, może mniej świąteczne święta, bo to, no niby jest ta cała atmosfera świąteczna, ale jednak w Stanach to jest inaczej. Cieszę się też, że byliście ze mną przez ten czas, bo jednak ktoś tam to oglądał i cieszę się bardzo. Nie, no słuchajcie, ja no naprawdę jestem, no wzruszona jestem tym, że to już się kończy, szybko bardzo minęło. Tak się zawsze gada, że szybko minęło, ale ja pamiętam jeszcze te pierwsze vlogmasy, to miałam tak, że o kurde, jak ja dam radę zrobić tyle, jeszcze to już 19 zostało. A to już mamy ostatni, co w sumie się cieszę, bo ja ogólnie się cieszę, że szybko mija czas tutaj, dlatego że to oznacza, że szybciej będą wakacje i będziemy w Polsce. I z tego się akurat cieszę, chociaż teraz będę miała chyba taki fajniejszy może czas tutaj, bo zatrudniam się znowu w tym Maku, tak jak Wam mówiłam. Jutro mam rozmowę, wideo, ja mam coś tam na pewno na vloga nagram i opowiem, nie będę tutaj się rozpowiadała, bo nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie dokładnie, zobaczymy. Właśnie po tej jutrzejszej rozmowie to Wam na pewno powiem, bo to też beka z tym Makiem, że ja już tam niby pracowałam, ale miałam pierwszy dzień i zarazem ostatni dzień pracy, a teraz znowu się tu zatrudniam, no zobaczymy, beka trochę. Kolędowanie, słuchajcie, odkryłam swój talent muzyczny dzięki vlogmasom. Naprawdę nie sądziłam, że vlogmasy dadzą mi tak wiele. Odkryłam to, że umiem śpiewać kolendy na różne dźwięki, niskie, wysokie, po prostu, a do szopy to już jest w ogóle...
Mój numer popisowy, najlepszy, wspaniały, no mega, mega, słuchajcie. Kalendarze adwentowe, zrobimy sobie też małe podsumowanie. Ten, mimo to, że nie jest może jakiś nie wiadomo jaki, to jest fajny i mam do niego straszny sentyment i go uwielbiam i ryczę po prostu, bo słuchajcie, no on jest... <laughs> On zawsze, codziennie mi towarzyszył, on mnie nie opuścił żadnego dnia, bo miał 24, a nawet 25 okienek. To jest po prostu coś, co kojarzy mi się, że na dobre i na złe on zawsze jest. Wiecie, o co chodzi? Dobra, więc otwieramy sobie 24 i otworzymy sobie też 25, bo jutro pewnie coś tam nagram, ale na pewno nie zrobię tego tak, że wrzucę od razu, wiecie, jak najszybciej, tak jak vlogmasa, więc po prostu otworzymy sobie, żeby to jednak było jeszcze w konwencji tej takiej vlogmasowej, to jest zachowane. Otwieramy te kalendarze, po prostu dzisiaj przez to, że jest Wigilia, mamy bonusik. O! Słuchajcie, sparzyły mnie te lampki znowu, nie mogę, ja się boję, że mi się podpalą kudły albo bluza. Bo naprawdę to strasznie parzy. Więc co tu mamy? Co? A, to jest, zobaczcie. To jest jakby taki błyszczyk, ale do powiek, że jakby malujemy oko tym. Kurde. O, dobra, mam. To coś podobnego było w kalendarzu z Revolution, który otwierałam w Polsce. Czekajcie. Patrzcie. Ja zrobię tutaj może swatcha na dłoni. Gówno. Myślałam, że się bardziej mieni i ten z Revolution się bardziej mienił i rzeczywiście można go było sobie tak fajnie pociągnąć, się robiła taka tafla. Ale nie, no dobra, no może nie jest złe, może nie ma tragedii w sumie, zależy jak się też spojrzy na to, czasem się mieni, czasem nie. Dobra, i 25 sobie otworzymy. Kurde, te lampki. No nie, no nie, no co zrobiłam? Uuu, coś białego. Zobaczcie, całe białe opakowanie. Co to jest? Ciekawe, może tusz do rzęs, bo tutaj tuszu chyba jeszcze nie było. Eyeshadow primer. Aha, czyli jakby, a dobra, ale to w sumie jest spoko. Czyli wiecie, że pod cienie do powiek dajemy i to wygląda trochę jak korektor, jakby, no chcę powąchać, nie mogę, nie czuję. Korektor też daje, można jako taką bazę pod cienie, jako primer stosować, a to jest takie osobno, też spoko. Czyli rzeczywiście te kosmetyki dosyć podobne do tego kalendarza z Revolution, który miałam w tamtym roku w Polsce, a właściwie to chyba 2 lata temu, bo też były właśnie takie rzeczy. Myślę, że taki jest po prostu standard kalendarzowy. Oczywiście dalej podtrzymuję to, że chcę nagrać ten odcinek, gdzie będziemy robić makijaż wszystkimi kosmetykami z kalendarza. No postaram się tam wepchnąć ich jak najwięcej, które były, żeby wszystkie sobie przetestować. Specjalnie teraz, no coś tam zaczęłam testować, ale jak już wiedziałam, że będę nagrywała ten film, to już stwierdziłam, że nie i specjalnie właśnie nie testuję. Kurde, słuchajcie, palą mi się chyba włosy.
Dobra. Kalendarz Reese's, podsumujmy. Na początku gówno, byłam strasznie na niego wkurzona, jak na niego patrzyłam, po prostu nie mogłam na niego patrzeć, bo nie dość, że przyszedł mi bardzo późno, to jeszcze na dodatek miał mieć dużo tych takich babeczek jakby Reese's, wiecie o co chodzi, a miał same te takie główne te jakby lentilki, ale na koniec się poprawił, więc tutaj poprawa jest zauważalna. Dzisiaj otwieramy sobie 20... A 23? Czemu nie otwarte? A nie, otwarte. A nie otwarte. A, bo ja wczoraj otworzyłam tylko jeden kalendarz, rzeczywiście. Dobra, mamy tutaj tego główienka, a zjem se od razu, co mi szkodzi. Ostatnio dałam tacie, żeby sobie zjadł. A jak otwierałam i sobie nie zjadł, słuchajcie, leżą cały czas, więc mu to zabiorę z powrotem. I 24 otwieramy. Nie mogę jeść i mówić, bo mam takie katar, że nie oddycham nosem, więc wszystko robię buzią. Co? Na 24 też dali te gówna? Na 24 to powinni dać w ogóle takie pełnowymiarowe Reese's według mnie. No, to jest żałosne, naprawdę. No nie czuję smaku, nie jem tego, bo nie chcę tego marnować, bo po prostu nie czuję. Muszę sobie irygację zrobić, ale to i tak mi nie pomoże. Dobra, maseczki. To nie jest kalendarz, ale oceniam to jako twór bardzo pozytywny, bo mimo to, że to nie jest kalendarz, to sprawdził się w tej roli świetnej ryczy. Słuchajcie, mnie tak wzruszają takie momenty. Nie no, nie mogę. Ach, i jeszcze zostańcie ze mną, bo ja Wam jeszcze później pokażę te ciasteczka i tak dalej, więc spokojnie. Mamy tutaj watermelon plus aloes. Fajnie. Maseczka. Te maseczki naprawdę przyjemne. Po prostu powiem, że przyjemne. Bardzo fajne. Ja sobie będę robiła z przyjemnością jeszcze co jakiś czas. Nie chcę mi się co prawda robić ich, ale jak już sobie zrobię, to spoko. Zobaczcie, no to jest po prostu przykre, jakie te kalendarze są opustoszałe, zdewastowane. Naprawdę będzie mi Was brakować. Będę musiała je wyrzucić. I teraz mamy, co my tutaj mamy? Czekajcie, bo ja tutaj sobie zawsze tak na vlogmasach śmiecę. To jest też ta tradycja, że ja kończę nagrywać vlogmasy i ja muszę później sprzątać. A to nie jest takie byle jakie sprzątanie, bo to mam taki syf na całym łóżku. Już mi się prawie raz spaliło łóżko, bo mi tutaj świeczka prawie spadła. Ale też była sytuacja, że zdmuchiwałam świeczkę i mi iskra poleciała tu na kołdrę, czy tam na koc i się zaczęło tak rozżarzać. Słuchajcie, to byłby mega przypał. No i Targecik, kalendarz Targetu. Opakowanie może jest słabe, no bo tutaj mi się wszystko rozwala i w ogóle, ale on ogólnie naprawdę jest świetny, bo jest no po prostu cudowny. Ma bardzo fajne produkty, bardzo, jestem mega z niego zadowolona. No mógłby mieć 24 okienka, ma 12, to mi jedynie przeszkadzało. Ale też, no i ogólnie jest fajny. Dobra, otwieramy sobie 12 okienko, ostatnie tu. Zobaczcie, tu jest jakiś spray, może to będzie setting spray, zobaczymy.
Z NYXa coś, słuchajcie. A, to jest, zobaczcie, taki właśnie rzeczywiście końcowy makijaż. Tak setting spray to jest, że kończy makijaż, jak już skończycie, to sobie to psikacie, ale on jest, ma wykończenie matowe. Więc to tak w sumie średnio, bo ja ostatnio nie lubię matów, ale zostawię sobie, bo może mi się przyda, a może się na przykład o coś wymienię z Hanką z tego kalendarza, co mi się lepiej sprawdzi, bo ona właśnie nie lubi glow, a ja nie lubię matów, więc idealnie się dopełniamy. Nie, no nie mogę, jeszcze mi się uszy zatkały. Słuchajcie, kolędowanie z trudnymi warunkami głosowymi, ale myślę, że to może nawet lepiej wpłynąć na wydobywanie tych cudownych dźwięków. No, nie może być inaczej niż do szopy. Do szopy to jest moja ulubiona kolenda, moja do vlogmasów, moja po prostu świetna, świetnie śpiewana, świetna do wydobywania wielu dźwięków, dlatego też to będzie końcowa kolenda. Do szopy. Hej, pasterze! Do... Nie, źle to zrobiłam, tak nie róbcie. Ja mogę jeszcze kiedyś nagrać poradnik, jak ogólnie to śpiewać. Do szopy, bo tam Tam dalej już nie pamiętam, co było, chyba Syn Boży w żłobie leży. Dobra, słuchajcie, to jest ostatnie, więc coś śpiewamy. Syn Boży w żłobie leży. Hanka coś się drży i pękają uszy czy ściany, nie wiem, nieważne. Hanka, cicho! Pięknie zaśpiewane. Słuchajcie, ja liczę, że Wy ze mną to śpiewacie, oczywiście, że my tutaj robimy sobie razem taki nastrój świąteczny. Nasze dzisiejsze łupy z kalendarzy tutaj mamy. I teraz Wam pokażę ciasteczka, jakie tam powybieram, w sensie idziemy i Wam pokażę po prostu. I tyle. To już jest ostatni, ostatni moment z tego kadru. Uff, przykre to.
Mam nadzieję, że miło spędziliście Wigilię i mam nadzieję, że miło spędzicie resztę świąt, bo wiem, że teraz jest różna sytuacja, niektórzy są porozdzielani przez właśnie kwarantanny czy coś takiego, czy przez choroby, ale to mimo to, wiecie, trzeba jakoś żyć normalnie i łączę się z Wami, jeżeli ktoś jest rozdzielony, to współczuję, bo my w sumie też jesteśmy od rodziny, co prawda na szczęście jesteśmy razem w piątkę, ale od większej rodziny jesteśmy, a z roku spędzamy święta normalnie z rodziną całą, więc no jest to przykre, ale spoko, będą też święta za rok, wiadomo, no i jeszcze za kolejny i kolejny. Pokaż żulowa. O nie, z lampą się nagrywa. Pokaż żulowa dla widza, co tutaj mamy.
Bo oni już chyba połączyli.
Babeczki w różnych kolorach, różowe nawet.
No, bardzo wigilijne.
No trudno, ale mamy też inne wigilijne rzeczy.
Weź żulowa, nie nagrywaj, rondo. No weź!
Wiesz, co to jest rodo? Wiesz, co to jest rodo?
Tak, was widać.
Wszyscy tak elegancko. Wszyscy tak elegancko. A ja.
Się złamała.
Patrzcie, pokażę wam z lampą, żeby dobrze było widać nasze ciasteczka. Serio ci się złamała ta żyrafa? A ona była pomalowana?
Nie.
A, właśnie tu babeczki w różnych kolorach z barwnikiem, ale ja wam zademonstruję. Tutaj są różne, to jest na przykład Mikołaj.
Jak kogoś nie stać na foremki do
Tak, Hanka, a chodź powiesz mi, które są czyje, bo ja dokładnie...
To jest Mikołaj.
To jest Mikołaj, to widać, że to Mikołaj, ale czyj? No, to nie taty, no <laughs> widać. Ta laska jest ładna. Nie wszystko nam się chciało ozdabiać, więc tylko niektóre.
O, to ja robiłam też.
O, to jest
Nie, nie to, że nie chciało się, po prostu za słodkie by było.
za słodkie, ja właśnie wolę z lukrem, ale dobra. To jest muchomor, to chyba tata robił.
To tata robił.
<laughs>
<laughs>
Mówiłam jeszcze tego słocza. No to <laughs> taka beka.
Co?
Dobra, tu jest choineczka, ładna całkiem.
Dziękuję.
To też twoje, nie?
No.
O, to jest mój dron. Zobaczcie, bo ja <laughs> robiłam rzeczy, które też można dostać na święta.
<laughs> My robiliśmy konkurs na to.
Wiecie, o co chodzi.
Aha.
O, to jest moja choinka, którą już zrobiłam, jak już nikomu się nie chciało nic robić.
<laughs> A to moja.
<laughs> To też moja, ta jest o wiele ładniejsza, prawda?
Ładniejsza, no.
Dobra, ta też moja, ale jest bez pnia.
Łamią się strasznie te ciasteczka.
Łamią się, no, no, no. Dobra, to też ja robiłam, to już nie miałam weny totalnie.
Co to jest? A, od choinki jakiejś tej.
O, chyba... O, może od tej, ale nie, chyba nie od tej. To ładny bałwan. O, a to jest świeczka moja.
A coś się tak dynia wygląda teraz.
No nie, no tu masz ogień, nie? To jest świeczka.
O, a tu napisane Julka debil.
Julka debil, no dobra. A to... A, tu się urwała rączka.
Urwała się ręka.
Twoje?
No. Coś się to Kaśka zrobiła, ale ja to robiłam.
Dobra, to jest... A, no to nieważne, to jakiś gówniany napis. O, tu mój ludzik, któremu się urwał łeb, czekajcie.
Ale gruby w ogóle ten ludzik.
No bo zrobiłam grubaska.
Nie chciało ci wałkować? Ale te grubsze w sumie wyszły lepsze.
Smaczniejsze. O, dobra, tutaj serduszko, a to tata robił dla każdego. Tu chy, dla ciebie.
No.
Tutaj moja laska też, o.
<laughs>
O, to czapka, to jest moja. To jest jedno z moich lepszych ciasteczek.
Pokaż taty świnie, najładniejsze ciasteczko.
Tak, zaraz, ale prawda, że to jest mega?
No.
Dobra. Tutaj ostrożnie trzeba odkładać.
Nie macasz wszystkiego ciasteczka.
A tu jest moje słońce.
<laughs>
Tylko oderwała się jedna...
Tak wiatrak wygląda niestety.
No wiem, że trochę jak wiatrak, ale patrzcie. O, to takie było słońce normalnie.
O, kwiatek.
Świeciło. Kwiatek też mój, tak?
Mhm.
Mój.
No bo to było do łąki. To jest taty choinka.
A, bo ja robiłam łąkę. To jest... <laughs>
Tylko w drugą stronę. <laughs>
Czekaj, muszę aż tego fotę zrobić. Hit. Beka. Dobra. O, to jest, zobaczcie co? Nie, no nie mogę. Główeczka żuliczka. Zobaczcie, widzicie te uszeczka, ta minka.
Jak bluzka to wygląda.
Po prostu nie, ale spójrzcie, to jest jego główeczka. Boże, ja nie mogę, to jest tak słodziutkie. Ja w życiu tego nie zjem, to po prostu główeczka, żuliczek wspaniały.
To lepiej chronić, żeby nikt tego nie zjadł. To jest świnia, która wygląda jak kot.
Świnia, ale to tata robił.
Nie, to ja.
A ty. Tata akurat zrobił spoko świnię.
No.
Czekaj.
O, tutaj wieloryb taty.
To? A no tak, to jest jego...
No.
XD. Dobra. To?
Od czegoś pewnie.
Od czegoś odpadło.
To też od czegoś.
To jest mój żółw.
To jest
To jest mega wygląda, patrz, totalnie jak żółw.
No trochę.
Dobra.
O, burger.
Właśnie, mój burger to jest, słuchajcie, ja nie wiem, co się z nim zadziało. Tu jest jego kawałek.
O, tu jest chyba na górze część od niego.
Nie, to jest piłka.
Nie, tu.
Zobaczcie, to jest piłka moja też.
Tu.
To?
No.
No chyba to tak, bo on się ogólnie rozwarstwił, a to był burger. Zobaczcie, jaki mega. To są normalnie różne rzeczy w środku w nim. Więc kurde, burger fajny. Tutaj czekaj, co to jest?
Cześć, bo o, mój renifer od jednoporoże mu się odczepiło. To jest, patrz, nie tak, tak, no.
A, tak. Ej, no spoko w sumie.
O, to jest gwiazda.
Spadająca gwiazda. Tutaj Żulowa napisała Joe i w ogóle Żulowa jest strasznym debilem, bo na początku napisała w drugą stronę to J i zobaczcie, co musiała wymazywać. I ja tak, co to jest? Loe? A ona, nie no, Joe, co ty czytać nie umiesz? A ja to chyba pisać nie umiesz, bo napisała J w tą stronę, normalnie to jest taki debil, że nie mogę.
O, patrz, a tam jest żołądkowa.
Słuchajcie, wódeczkę zrobiłam nawet, zobaczcie. Muszę to aż ten, wódeczka oczywiście z serduszkiem tutaj. Mega, mega też, cudowna. To ja nie wiem, od czegoś chyba odpadło. O, to jest łeb twojej żyrafy. A ta żyrafa była bez serio spoko.
No.
Gdzie masz nogi? A, tu były nogi.
Nie wiem, to wszystko się wywaliło.
Tak. Co my tutaj jeszcze? Tu są jakieś pozdrowienia.
Bombka.
Ta laska, tak. Kotek, tak?
No, najwidoczniej.
O, moja choinka chyba. Tak, pamiętam, jak ją robiłam. O, tutaj jest serduszko. O, dla mnie, od taty. Zobaczcie, J. To serce jakieś upośledzone, okej. <laughs> A to o mój hot dog, zobaczcie.
Hot dog.
Super wygląda. To było...
A to były sanie, tylko że to wygląda jak but.
A, moje sanie, zobacz, dobra, wygląda trochę, no bo była jeszcze kierownica od sani, ale nie...
To wygląda jak kozak. Nie, bo to jest ta kierownica.
Nie, to są płozy, czy to jak to się nazywa, wiesz. To co to jest?
To jest piłka od futbolu.
A, od futbolu?
Nie, chociaż nie wiem.
A to? A, to jest taty A, to jest taty renifer.
Krowa taty. A nie, to jest renifer. A to wygląda jak krowa, ale to miał być renifer.
Nie no hit, to jest też hit.
Bo my robiliśmy tak, że po prostu kto lepsze.
No razem robiliście to same, no nie?
No, ryba tutaj taty ładnie wyszła.
Która?
Tu i tam jeszcze świnia.
A.
Ta najbardziej przypieczona. Ale to jest, Julka, to jest na górze.
O, ta ryba. Aha. Ej, spoko, no ta ryba jest bardzo spoko.
No ładnie. Weź świnię.
<laughs>
Najładniej ją wyszło.
No ta świnia, o nie, zaraz. Ta świnia wyszła no, spoko w miarę. Trochę może jak jakiś dzik albo miś. Czy coś to jest jeszcze ciekawego do pokazania widzom? Taka duża laska. A, to ta zrobił asa.
To karta
Kartę. No, więc to by były nasze prezenciki. Znaczy... <laughs>
ciasteczka.
Bo zobaczyłam ciasteczko w kształcie prezentu.
A pokazywałaś babeczki kolorowe?
Właśnie, bo gdzie jest moje ciasteczko w kształcie prezentu? Tak, o tu, to zobaczyłam i mi się... Zobaczcie, jakie to też super mi wyszło, uważam. Jak wszystkie moje. <laughs> Jaka ozdoba. Dobrze, więc my to chowamy teraz i się z wami żegnamy i przesyłamy wam świąteczną atmosferę.
Teraz chowaj te wszystkie ciasteczka. Powiedzcie, które ciastko najlepsze ze wszystkich, moim zdaniem dron.
Tak, możecie dopisać. Dron.
<laughs> Nie no, żartuję przecież.
<laughs> Mój dron jest najlepszy. Czekaj, aż muszę go sfotografować. Okej, jest super. Dobrze, więc widzimy się, moi mili, niedługo. Jeszcze raz wam życzę wesołych świąt i obsypuję was świąteczną atmosferą i śniegiem.